Witam, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Goticzka. No i tutaj właśnie leżała ta cała szpada Abigail w tym miejscu. Nazywa się ona Krwawa... Krwawa Igła właśnie. Mamy ją już, więc możemy spokojnie już tu pójść do piratów. No i cóż, tak mi się wydaje, iż po prostu najprościej w świecie tej grze coraz bardziej odwala. Bo szczerze powiedziawszy, pamiętam jak skończyłem odcinek, tam zaraz przy zejściu tutaj, prawda? To nim doszedłem do tego miejsca, gdzie ta spada, szpada leży, dostałem cztery krasze. Tak, nim włączyłem nagrywanie, dostałem kolejne dwa. Tak, czyli w sumie sześć kraszy, nim jeszcze zacząłem nagrywać. Sześć kraszy, nie wiem, ile tam wychodzi? Dwa krasze na minutę około. Naprawdę nie wiem, co się z tą grą w Jakendarze dzieje. Jak w G D będzie to samo, to ja jestem pewien, że na pewno z dobrym humorem, że tak powiem, tej gry nie skończę. No bo to nie jest dobre, to nie jest miłe, to nie jest fajne, to nie jest przyjemne. Ale mikstura, zwój i sakiewka jak najbardziej są. Ale już kropiza, który gdzieś tu na mnie się czai i chce zostać w pierdziel jak nic, nie jest już przyjemny. No chodź, panie Kropiza, chodź, chodź. Wow, krążył mnie drań. O, nie, nie, nie! Tak, macie rację, był crash. Kto by się domyślił, kurcze pieszone. Kto by się domyślił, że był crash? No ja pierdzielę, ta gra się crashuje tak często w tym bagnie, że w te bagno nie chcę nigdy wracać. No ja też będę musiał jeszcze parę razy jak nic. A ty ginie, ścierwo. Ponieważ tutaj ścierwo właśnie po zabiciu skraszowało mi grę. Ach, ubóstwiam to. Nie wiem, czy wszystko akurat się wódka skończyła, kiedy robili o, tutaj właśnie jak Endar, czy jak. Czy w G D będzie to samo? Oby nie, będzie to samo, to będę, jak mówię, no z dobrym humorem tej serii nie skończę. I tak zbluzgam tą modyfikację na koniec, że dosłownie, no, ja już, ja już to widzę. Ja tą modyfikację na koniec zbluzgam. A tutaj optymalizację przepiękną. Gień. To już M T, które jest polskie. A polskie niby takie zawsze wszystko złe, no może poza Wiedźminem i tam kilkoma innymi wyjątkami, których akurat nie mogę sobie przypomnieć, ale wiem, że są. Chyba z dwa, bo trzy jeszcze inne. Niby wszystko takie złe, takie wszystko złe, niezoptymalizowane, w ogóle straszne. Niby M T taki przez niektórych hejcony, a tutaj kurczę, lepiej zoptymalizowany niż wielki Returning, dzieło tam profesjonalne prawie że iście. Ble, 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 pieprzenie o Chopinie. Rusz, ta gra jest taka zła. Uff. Aż śmieciarki przechodzą, że tak powiem. Aż śmieciarki przychodzą na myśl, że spędzę w tej grze pewnie jeszcze jakieś sto odcinków. Yeah. Najdłuższa seria na, chyba na polskim YouTubie, jeżeli chodzi o let's playe z normalnej gry, a nie jakiegoś sandboxa nam się szykuje, bo na pewno potrwa ponad sto godzin. No może nie, ja przeginam, ale sto godzin. To jest ciekawe, bo myślę jedną z najdłuższych serii na YouTubie, tak sto godzin.
O Boże, przecież to byłby niezły achievement. Mam sporo takich serii, które naprawdę są długie. Zresztą nie, ja w ogóle mam mało serii, ja mam serii skończonych chyba raz, dwie, no tak jest, siedem, osiem serii skończyłem? Chyba tak. No i jak na rok to jest kiepski, kiepski wynik, ale tak, King's Bounty, sto trzydzieści dziewięć odcinków, o nie, to Gothic, Gothic pierwszy miał chyba sto trzydzieści dziewięć odcinków, to po pierwsze, a po drugie, ho, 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 no miał, miał chyba z ponad pięćdziesiąt godzin, King's Bounty też ponad sto odcinków, jeszcze ponad sześćdziesiąt godzin. Mount and Blade sezon pierwszy, drugi, to wszystko jest długie, bo niestety chociaż pierwszego sezonu nie skończyłem, ale to przez to, że dysk mi padł wtedy. Dobra, jeśli chodzi o relikty.
Jeśli chodzi o relikty, a to możecie wykorzystać?
Wygląda nieźle. Gdzie to znalazłeś?
Ta część leżała w wielkim budynku w kanionie.
To była biblioteka tego pradawnego ludu. Najwyraźniej jest to tablica uczonych. Większość pism, które znaleźliśmy, jest autorstwa przywódcy kasty uczonych. Co dziwne, nie zostawił swojego imienia na żadnym z pism. Weź to złoto jako swe wynagrodzenie. Mamy już wszystkie potrzebne relikty. Oddałeś nam wielką przysługę. Dziękujemy. To pozwoli nam wykonać decydujący krok w naszych badaniach.
Mhm.
Jeśli nie te...
Przynosi... Dam ci ra...
Dobra, dobra.
Niech cię
Pozbędę się kruka, tylko let me a second, please. A póki co jednak, gdzie jest ten łysolek? Riordan chyba się nazywał. Gdzie on jest? Bo on też ma dla mnie expa za darmo. A potem lecimy do piratów, oddać tą szpadę Abigail i tak dalej, i tak dalej. Siema Riordan, co u ciebie?
Hej!
Słuchaj.
E, jeśli chodzi o te budynki, wygląda na to, że orkowie zainteresowali się biblioteką uczonych.
Tak? Myślisz, że mogą odczytać ten prastary język?
Nie sądzę, ale kto wie.
Może lepiej upewnij się, że nie sprawią kłopotów.
No już się upewniłem.
Orkowie wkrótce przestaną się interesować tym regionem.
Czemu tak uważasz?
Ich przywódca nie żyje.
Miejmy nadzieję, że to prawda. Naprawdę nie możemy sobie teraz pozwolić na tego rodzaju kłopoty.
E, jeśli...
Tak.
Przypomnij mi.
Dom, u, dom wojowni, domy kapłana, uzdrowiciel są umieszczone na podwyższeniu.
Mhm. Wszystkie już jesteśmy zbadali, więc już nie ma ich więcej niestety. Wszystkie domy zostały przeze mnie zbadane! Oh yeah! A teraz do kanionu, to chyba tym teleportem. Ciekawe, czy będzie crash. Czy będzie atrakcja dodatkowa, czy nie? Do boju! Nie było! Magia, it's magic. Nie wiem dlaczego ta strona, mimo to, że w kanionie była masa, była masa crashy, jak tutaj, że tak powiem, zaczynaliśmy przygodę z Ekendarem w ogóle, to jakoś potem one zaczęły znikać. Natomiast jeżeli chodzi o crashe w G... czy w G D, pfu, na bagnie od początku do końca. Cały czas są, nie wiem. Tam coś zwalili strasznie, z, nie wiem z czym właściwie, pewnie, pewnie to trochę potworów jakieś tam pododawali, jakieś animacji nowych, et cetera, et cetera, bo tam chyba te węże nie aż cały czas tak nie były w tej pozycji, że tak powiem, leżącej. One, że tak powiem, częściej właśnie chodziły sobie tak normalnie, takie, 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 drz, drz, takie bardziej w formie eski, aniżeli po prostu leżące, że tak powiem. A to ja mogę coś ciekawego przekazać, panie Henry?
Zostaw mnie w spokoju.
Mam się zostawić w spokoju? Co ja ci złego zrobiłem? Co ja ci złego zrobiłem, Szakaszwili?
Sam by na to nie wpadł.
Szakaszwili. Pierot. Kolejny pierot.
Nikt nie chce o tym słyszeć.
A my idziemy do Grega. Greguś, słuchaj, wiem co kombinują bandyci.
Bandyci odkryli kopalnię złota.
Wiedziałem, dlatego tylu ich tu przylazło. Nikt nie mieszkałby wśród tych bagien rojących się od potworów, jeśli nie miałby naprawdę solidnego powodu. Dobra robota. Tu jest coś dla ciebie.
Hmm,
Interesuje mnie jeszcze.
Co znowu?
hmm.
Nie mów, że to nieprawda.
Czy to wszystko póki co? Dobra.
Słyszałem coś innego.
No dobra. Czy jaki pierścień żem dostał od niego?
Trzymam się od tego z daleka.
Magii, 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 zręczności wojowników, wojowników, kapłanów, kapłanów, uzdrowicieli, uzdrowicieli. O, ciekawi mnie, czy jak połączę pierścień, znaczy amulet wojownika.
Dużo by mnie to kosztowało.
Przecież niczego nowego.
Amulet wojownika i pierścień wojownika i jeden i drugi. To jakiś z tego bonus powinien być, tylko nie wiem za bardzo jaki.
Ciągle to samo.
Nie. O, jakiś bonus jest, widzę, tylko nie wiem za bardzo o czym, czym ten bonus polega. O, zobaczmy. trzydzieści dwa. pięćdziesiąt dwa.
Musi po prostu więcej ćwiczyć.
O kurczę. Gdybym jeszcze dzięki temu mógł nosić moją zbroję.
Nie mów mi takich rzeczy.
sto czterdzieści dwa pancerza! Tylko że nie mogę teraz mojej laski nosić, kurczę.
Zrobiłbym to inaczej.
O, a to może ciekawy deal na przyszłość ten set cały.
Musi po prostu więcej ćwiczyć.
O, a może kapłanów?
Nie można na tym polegać.
dwieście cztery many. Niezłe te sety są. <laughs> A uzdrowicieli mam? dziewięćset dwanaście.
Nie chcę o tym słyszeć.
Nie mam, nie mam amuletu chyba uzdrowicieli. No dobra. Ale no kom... ten z wojowników może być całkiem niezły, bo w sumie to mi strasznie pancerz zwiększa, ale no niestety aktualnie jest bez sensu.
Czemu nie mogę mieć dwóch amuletów siły na sobie? To było fajne. Tak, takie, takie, takie czterdzieści amuletów na sobie. <laughs> Poukładanych. O kuźwa, to było... Czemu tak się nie da, wytwy? No dobra, mniejsza o to. Idziemy może do tego Bida, nie wiem, bo zabiłem Juana, nie wiem, czy to mówiłem, czy nie.
Hej, ty!
Czy mówiłem D Bidowi, że zabiłem Juana. O.
Wiem, kto zamordował Angusa i Hanka.
Kto? Mów, kto to zrobił.
To jeden z bandytów. Juan.
Musisz się go pozbyć, rozumiesz? Ta zbrodnia nie może ujść mu płazem.
Juan już nie będzie sprawiał kłopotów.
Mów, jak to się stało. Bardzo cierpiał?
Lepiej o tym nie mówmy.
A, w sumie racja. Ważne, że ta świnia niczego już nie zrobi.
Mhm.
Co teraz?
Muszę chwilę. <laughs> Jeśli o mnie chodzi.
Home.
Pokaż mi, jak okradać innych.
O.
Jeśli chcesz kogoś okraść, musisz sprawić, by poczuł się bezpiecznie. Zawsze wciągam ofiarę w pogawędkę. Działa bez pudła. Kiedy zabierasz się za kradzież, upewnij się, że ofiara niczego nie zauważyła.
Coś jeszcze?
Tak, potrenuj trochę zręczność, jako że zręczniejszemu złodziejowi łatwiej spostrzec dobrą okazję i łatwiej uniknąć złapania na gorącym uczynku, przynajmniej w teorii.
No dobra. Kradnij sakiewkę. <laughs> Ciekawe, czy to się da, zobaczymy.
Hej, ty!
To się kiedykolwiek zmieni.
Co, udało mi się niby?
Hej!
Nie wiem. Żeby na Morgana to wyprowadzić.
Hej!
Morgan, słuchaj. Nie wiem, czy się udało, czy nie. Skąd ja mam wiedzieć, czy się to udało, czy nie? Ej, to jest nie fair.
Hej, ty!
Ja nie wiedzieć, czy to się udać, czy nie. O.
Jest jeszcze...
Najlepiej spytaj.
No i lepiej spytaj o to kapitana.
Czekaj tylko, ty śm...
Czy potem myślisz, że nie założę twojej kradzieży? Eee, nie mam pojęcia, że w jakiś sposób załatwimy to nieporozumienie. Ha, no dobrze, zgadzam się. Musisz zapłacić swoją zuchwałość. A ile?
Sto sztuk złotych.
Hom. Masz. Uważaj, uważaj, że niczego nie widziałem. Aha, czyli że... Mhm, czy jednak coś, coś im ukradłem, ale nie wiem za bardzo co im ukradłem. <laughs> Nie dostałem żadnego komunikatu, co zostałem. Hmm, bardzo to sakiewka, że tak powiem.
Takie łatwe.
Nie mam pojęcia właściwie, no dobra.
Naprawdę tak powiedział.
E, walić to. O...
Ja dobra, Grega nie będę obramowywał. Nie, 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 nie. Ja jeszcze chcę być w całości.
Trzymam się od tego z daleka.
Greg to jest zbyt duża liga. Hmm.
Jeżeli on sam tego nie widzi, to
Wiem, kto zamorduje.
No i dobrze, ale to im nie zwróci
nie mogę mu pomóc.
Ciągle to samo.
życia. Zemsta to zły sposób na zdobycie łupów.
To rzeczywiście.
Najważniejsze, że odzyskałem swój grog.
Skoro tak mówisz.
Może...
Ile razy...
Przecież wiadomo o tym od dawna.
Nie, tak nie zabierzesz mnie, no dobra.
Hej, ty! Jakieś...
Poczekaj. Nie, nie ma...
Hmm. Hmm.
Jak...
Nie drażnij mnie. Zobaczymy.
No ja też nie wiem, co Greg wymyśli, ale na razie jednak Gareth tu w ogóle jest.
Czy to się kiedykolwiek zmieni?
Hmm.
Jakie...
Od czasu...
Mhm. Czyli nic się piratów nie pozmieniało. Czyli chyba tylko u tej Abigail będziemy mieć cokolwiek do pogadania. Chyba że ten gościu jest coś ciekawego, można nam powiedzieć.
Nie można na tym polegać.
Ode mnie nie usłyszy nawet słówka.
Nie. No dobra, pieprzyć go w takim bądź razie.
Nie można na tym polegać.
Pieprzyć go! Ja nie chcę mieć z piratami problemów, ponieważ yy, oni będą mi potrzebni w siódmym rozdziale.
On nawet nie wie, jak się trzyma miecz.
Tak, w siódmym rozdziale mi potem potrzebni, tak gdzieś słyszałem. Żebym tu nikogo nie mordował lepiej, bo potem w siódmym rozdziale się przydadzą. Dobra, mamy tutaj Abigail właśnie. Masz swoją broń. Znalazłem twój miecz. Naprawdę? Niemożliwe! Tutaj tak jakby... Oto i twoja zguba. Hmm. Twój? Tak, to on! Wreszcie moje dziecko jest ze mną. Wytyfy? Och, tak! To jest kolejna tablica, o której ci mówiłam. Jest twoja. No nie było łatwe, nie uważasz? Wymagało to niezwykłej odwagi. Hmm, masz się, przystojniaku. Eee, okej. Jak się tu żyje? Wszystko dobrze, jest szczęśliwa. Spójrz. A to dobrze, prawda? Mhm. O. Hej, mam pytanie. Mogę cię prosić o jeszcze jedną przysługę? Obiecałam przynieść mojej ukochanej siostrze złoty naszyjnik, a dopiero teraz powrócił nasz statek. Moja siostra mieszka w Khorinis, to tam nie stanie się tak łatwo. I pewnie chcesz, żebym ja to zrobił. O, słyszałam od Skipa, co tam się dzieje. No cóż, wszystko ma swoją cenę. Dobrze, jeśli możesz mi pomóc, dam ci powiedzmy dwieście złotych monet. No to jak? Umowa stoi. Masz weź naszyjnik i zanieś go mojej siostrze. Jak ma na imię twoja siostra? Hanna, jest właścicielem gospody w Khorinis. Hmm, twoja siostra? Dlaczego to wszystkich zaskakuje? Co w tym dziwnego? Dość tych głupich pytań. Dobrze, wszystko zrozumiałem. To wspaniale, więc lepiej nie trać czasu iść do Khorinis. Te, nie zawaham się to zrobić, ale na wszystko przyjdzie jeszcze swa pora. Na razie, co inno mamy do roboty. Na razie to my idziemy portalem do...
<laughs> Mogę ci opowiedzieć o takich rzeczach.
Hmm, właściwie to gdzie?
A to tylko gadanie.
Już do bandytów?
Miałem czegoś jeszcze zrobić? <laughs> Nie wiem, czegoś jeszcze zrobić? Nie musisz mi tego mówić. Hmm. Czy wszystko zrobiliśmy na pewno tutaj w, w tej okolicy? Bo nie mam sobie mojej broni. Jakby coś teraz wyskoczyło, to musiałbym zaklęć używać. No dobra, dawać mi moją broń. Where is my weapon? Koniec śmierci, no osiem punktów feralnej siły. O, no to w takim bądź razie... Eee, wracamy do laski kapłańskiej. Niby obuchówka, ale jest dobra na niektórych oponentów tutaj. sześćdziesiąt siedem inteligencji. Spodziewałem się, że będziemy mieli więcej, kurczę. Ale fakt faktem jeszcze, jak patrzyłem, to jest chyba pięć książek do kupienia w Khorinis dość drogich. Um, I też pewnie jakieś pulpity tam są dalej przeze mnie w Khorinis pominięte, więc zgaduję, że no w Khorinis i z Jakendaru można wyjść, no gdyby się jeszcze polne pełzacze zespiły w trzecim rozdziale, to z samego Khorinis i Jakendaru można mieć spokojnie jakieś osiemdziesiąt inteligencji? Coś takiego. Jeżeli chodzi jeszcze po G D ku, może będziemy już mieli ponad sto tysięcy, tam mi się tak wydaje. Nie wiem, co ten int, int mi w ogóle daje, ale on się podobno przelicza nawet z damage'em kuszy zwykłej, nie mówię o magicznej, więc to jest już w ogóle dziwne. Au. Nie mam pojęcia, jakim cudem tak się przelicza, no ale dobra. Jednak do kanionu teraz nie idziemy, idziemy do portalu. A ja już w stronę kanionu chciałem iść, nie wiem dlaczego. Już już wyczyściłem tam wszystko dawno i nieprawda temu. No dobra. A więc droga tutaj. Nie wiem, czy Grek nie powinien mieć questa pod tytułem, żebym zajął się tym. Chyba, że czekajcie, może dlatego mnie zlecił questa. O, kruk, że ja wcale jeszcze nie, znaczy nie zabiłem jeszcze kruka, może dlatego. Sekretny portal. A, nie, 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 pazury zębacza, to nie o to chodzi. Arcymak, arcymak. O, no dobra. Idziemy do bandytów.
Nie powinieneś tu przychodzić.
Oh fuck! Oh fuck! Ciekawe mnie jedna rzecz, że jak teraz wrócę tam, ale w... Nie w tym, w tym, to czy wszystko będzie w porządku, czy nie? Nie. Nie do doliny, tylko do obozu bandytów. To jest nie ten, tylko ten portal.
Teraz cię wypatroszę.
Oho, o. Teraz cię wypatroszę, nic mi nie zrobił, ciekawe.
Znowu ty?
Hmm. Ja z tobą zadzierać, gdzie bym śmiał. Próba kradzieży klucza. Ale jakiego klucza?
Ty mały par...
Czy będę myślała, że nie znasz twojej kradzieży? E, nie mam pojęcia, o czym ty mówisz. Nie do pomyślenia, złapałem ci za rękę, a ty wciąż masz się temu zaprzeczyć. Nie zamierzałem ci niczego ukraść, przywidziało ci się. I naiwnie przypuszczasz, że uwierzę w tą bzdurę. Ehehe, no jak, teraz nie wierzysz? Zgoda, zgoda, przekonałeś mnie. Bo to rzeczywiście było tylko przywidzenie. Niech będzie.
To ukradłem mu ten klucz czy nie? Koniec końców. W ogóle dlaczego jest to klucz? To jest dobre pytanie. Pewnie do jego skrzyni, faktycznie. Kurczę, tej skrzyni to jest tutaj.
Bez właściwego klucza nigdy tego nie otworzę.
Czyli jestem niepełnosprytny, żeby zabrać mu ten klucz, tak? Um.
Hej!
Ty mały parszy...
Mhm. Chyba że... Czekajcie, czekajcie. Może zrobimy tak, jeszcze raz. Tak, tak.
Ty mały...
Dobra, dobra. No i no to spróbuj szczęścia. Hmm.
Czekaj tylko, ty śmierdzący złodzieju.
Chodź tu, Torusik, chodź, chodź. Nie widzę, że go nie zabiłem przypadkowo, bo chciałbym z niego uzyskać ten. Ten klucz właśnie. O dobra. Inni mu pomogą, więc póki co nie możemy tego dokonać. Szkoda. Liczyłem, że ten klucz teraz zdobędziemy, ale myślałem, że w myślałem, że w tym przypadku właśnie inni się nie wtrącą, ale się wtrącają i tak. Hmm. Jestem ciekawy, do czego służy ten klucz Bloodwina. Hmm. To jest dość ciekawa sprawa.
Nie mów, że to nieprawda.
Bo tu jest taka skrzynia, która wymaga klucza, ale wątpię, żeby to o nią teraz chodziło.
Bez właściwego klucza nigdy tego nie otworzę.
No właśnie. Ciekawe, kto ma klucz od tych skrzynek tutaj wszystkich.
Tak jakby brakowało mi zmartwień.
Hmm. Nie mam pojęcia, szczerze. Ciekawe, czy od tej skrzynki ja mam klucz. Przecież Skapi powinienem mieć właśnie klucz od tej skrzynki. Fuck. Chyba wkurzyłem naprawdę wiele osób. No dobra. Potem to pozbieramy, jak już będziemy silniejsi, wytłuczemy cały ten obóz w grę w diabła. Dobra. Jednakowoż póki co wchodzimy, że my do tutaj do środka, do kruka idziemy. Wpieprzyć mu zdeczka.
To znowu ty? Zaczynasz mnie drażnić!
Masz. Dalej chcesz mnie powstrzymywać?
Czy to... Czy to... To... Bloodwyn? O rany, to jest... E, tak, e, e, nie, to znaczy... Możesz wejść.
Dziękuję bardzo panu. Dziękuję panu bardzo. Hmm. Jestem niemalże pewny, że to miejsce do bezpiecznych nie należy. Ładne, że sam kruk tutaj oczywiście jest dalej, ale no, że samo miejsce nie jest zbyt bezpieczne. Kuszo, wykrywaj. Hom, hom, hom. Czysto? Czysto. Sector clear. Need backup. A więc do kolejnego odcinka.